Krzysztof Rodak potwierdził swój start w wyborach na prezydenta miasta Tarnowa. Były prezes tarnowskiego M P E C u podczas spotkania z mediami zaznaczył, że chce być kandydatem godnym zaufania, niezależnym i bezpartyjnym.
Dlaczego warto głosować na Krzysztofa Rodaka? Dlatego, że to doświadczony samorządowiec. Osoba, która swoim działaniem może być bardzo łatwo zweryfikowana. Drugi powód. Jestem związany z tym miastem i moja rodzina. Kocham to miasto i chcę dla niego pracować. Nie jestem politykiem i nigdy nie będę politykiem. Nigdy nie będę startował w żadnych wyborach politycznych. A więc nie będę traktował tego stanowiska dla zyskania popularności lub jako tak zwanej trampoliny politycznej. Jestem osobą niezależną, myślę niezależnie, ale działam skutecznie. Wiem, jakie należy nacisnąć guziki, aby to miasto weszło na ścieżkę rozwojową. Łatwo nie będzie, bo zadłużenie miasta jest duże, nie obiecuję cudów, ale na pewno będzie to profesjonalne zarządzanie z zespołem ludzi, którzy mają wiedzę merytoryczną, a nie są naznaczeni przez partie polityczne.
Podczas konferencji prasowej Krzysztof Rodak mówił też o kierunkach rozwoju dla miasta. Wspomniał między innymi o odnowieniu starówki, o ofercie dla przedsiębiorców, a także o transformacji energetycznej i ciepłownictwie. Dodajmy, że Krzysztof Rodak przez dwadzieścia osiem lat był prezesem Tarnowskiego Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, a w latach dziewięćdziesiątych pełnił funkcję wiceprezydenta miasta.